Obiecuję Ci, że jak obejrzysz ten film od początku do końca, to zaoszczędzisz ogromną ilość pieniędzy, czasu i zdrowia. Dzisiaj pogadamy o perfekcjonizmie. Jak to jest możliwe, że perfekcjonizm może niszczyć Twoje zdrowie, <laughs> zabierać Twój czas i zabierać Twoje pieniądze, tak? Przecież wszyscy dążą do tego, żeby być perfekcyjni we wszystkim, co robią, tak? W biznesie i właśnie nie tylko, chociaż w tym kanale skupiam się głównie na biznesie, ale to się też odbija na innych dziedzinach życia. Człowiek chce być perfekcyjny. Tak jak ja chciałem być perfekcyjny, gdy pierwszą swoją firmę tworzyłem z ojcem, tak samo on chciał. Niestety nie miał tego doświadczenia, że tak nie powinno być. I co my zrobiliśmy? Przez 2 lata, wyobraź sobie, przez 2 lata tworzyliśmy projekt, firmę, która ciągle doszlifowywaliśmy i nie wypuszczaliśmy tej firmy w ogóle, tej usługi na rynek, tak? Jaką my mieliśmy pewność, że to się w ogóle przyjmie? Żadną, a my żeśmy robili wszystko, tak? To był do teraz chyba najbardziej skomplikowany system, jaki w życiu zrobiłem, a to był system, który robiłem, jak miałem 20 lat chyba. Więc wyobraź to sobie, tam było po prostu zrobione wszystko, co chwilę były dodawane nowe funkcje, a ten produkt, ta usługa nie był w ogóle wypuszczany na rynek, tak? Były dodawane języki. Wyobraź sobie, mieliśmy, ja już nie pamiętam, rosyjski. Chcieliśmy obsłużyć po prostu wszystko, co się dało zrobić, wszystkie funkcje. Przecież to jest logicznie niemożliwe. Tak nie powinno się robić. To powoduje, że ten produkt, tworzenie tego wszystkiego trwało 2 lata. Na końcu nic z tego nie wyszło, rozumiesz to? 2 lata, gdzie było pracowane cały czas od rana do wieczora, cały czas udoskonalane. I na końcu okazało się, że nic z tego nie ma. Nie mówiąc właśnie o zdrowiu, o ile pieniędzy w to poszło, ile zdrowia, bo poświęcasz się na maksa, nie dbasz o swoje zdrowie, tylko cały czas starasz się zrobić to jak najlepiej. To był taki system lokalizacji części. Być może tu filmik wrzucę, jak znajdę urywek, ale po prostu tam były terminale, aplikacja, strona internetowa, logo, wszystko musiało być najlepsze. Czy to jest naprawdę sens skupiać się na tym wszystkim na początku? Powiedz mi. No właśnie nie jest sens i dopiero zrozumiesz takie rzeczy. Często niektóre rzeczy zrozumieją takie, jak już popełnią ten błąd, że z produktem, usługą musisz wyjść jak najszybciej na rynek. Drugim przykładem jest Drugim przykładem jest ostatnio znajomi otwierają restaurację, tak? Otwierają restaurację i co robią? Robią wiele, nie dosyć, że w tym lokalu ja widziałem, że już były nieraz restauracje, wszystkie padały, tak? Wszystkie restauracje w tym lokalu tam padały. Ale taka jest prawda, że jak ktoś zna się na marketingu, to tak naprawdę też lokalizacja wtedy nie jest tak istotna, ponieważ ludzie przyjdą do Ciebie, tylko musisz wiedzieć, jak to zrobić. W każdym bądź razie oni zainwestowali ogromną ilość czasu, pieniędzy, wyremontowali cały lokal, który tam był. Zrobili wszystko jak najlepiej i teraz już nie mam z nimi takiego kontaktu, ale przechodziłem nieraz, gdzie ta restauracja tam jest. Ja widzę tam cały czas zero ludzi, czasami już była nawet zamknięta. Nie wiem, czy to w ogóle jeszcze istnieje, bo teraz dawno tam nie zaglądałem. Ale po prostu najpierw musisz jak najszybciej stworzyć minimalny produkt, totalnie minimalny i wyjść z tym na rynek, zobaczyć, jaka będzie reakcja. Jeżeli ty minimalnym produktem jesteś w stanie zdobyć klientów, to będzie to po prostu dobra droga, którą musisz kontynuować, tak? Wszystko udoskonalasz z czasem. Ja już ciężko, ja byłem perfekcjonistą cały czas i cały czas z tym walczę, ale już udało mi się to w dużej mierze ograniczyć, ponieważ nie jest to dobra droga. Ta droga kosztuje Cię ogromną ilość czasu, straconych pieniędzy i zdrowia, które poświęcasz na zrobienie czegoś. Na końcu może się okazać, że nic z tego nie ma, że to jest zła droga, a Ty już czasu nie cofniesz. Czas to jest więcej niż pieniądze, ponieważ czas to jest najważniejsza rzecz, jaką mamy w życiu, plus zdrowie oczywiście. Czas możesz tylko sobie zwiększyć, kupując czas innych ludzi, ale no swojego czasu nie kupisz. Swój wolny czas możesz zwiększyć, kupując czas innych ludzi, ale nie możesz dodać sobie tego czasu. To jest najważniejsza rzecz. Więc jeżeli nie będziesz popełniał takiego błędu, nie stracisz 2 lat pracy ciężkiej i na co się okaże, że później jednak nie jest tak, jakbyś chciał, są problemy lub różne sytuacje, które powodują problemy, to będziesz mógł szybciej znaleźć to co chcesz, po prostu szybciej znaleźć swoją drogę w życiu, która się udaje, tak? Biznes, który dla Ciebie funkcjonuje, z którym nie ma problemu. I teraz Zobacz, moja siostra, ona ogólnie tam całe życie mówiła, że ona tam tylko praca na etacie, ona więcej nie potrzebuje i w ogóle, tak? Mówię, no dobra, no okej, no i tak ostatnio gadaliśmy i ona jednak, ona lubi robić torty, nie? Ja mówię, ja bym nigdy nie zrobił, ja nigdy nie pracuję, nigdy nie robię takich rzeczy, w których wymieniam bezpośrednio czas na pieniądze. Wszystkie rzeczy, które ja tworzę czy robię, to nie mogą być one bezpośrednio wymieniane za pieniądze. Musi być albo możliwość automatyzacji w przyszłości, czyli zbudowanie struktur, procedur, zatrudnienie ludzi, zrobienie wszelkiego rodzaju automatyzacji, żeby mój czas nie był bezpośrednio wymieniany na pieniądze. Ja nie pracuję bezpośrednio dla klienta. Ja śpię, ja jadę samochodem, <laughs> załatwiam się w ubikacji, ja zarabiam pieniądze, rozumiesz? Ale moja siostra, ja bym to właśnie zbudował inaczej. Ona lubi robić torty, więc co? Mówię, dobra, to jak już ty naprawdę lubisz robić te torty, to jak chcesz zacząć, to rób tak, że zrobimy ci po prostu Instagrama. Nie musisz mieć żadnej strony internetowej, żadnego loga. To wszystko jest niepotrzebne na początku, zrozum. Najważniejsze jest to, czy ktoś będzie u ciebie ten produkt czy usługę od ciebie po prostu chciał i do tego nie potrzebujesz żadnego loga, żadnej strony internetowej, niczego, tak? Możesz skorzystać z narzędzi prostych, tam gdzie są ludzie, na przykład Instagram, zrobić Instagrama, zobaczyć, czy jest zainteresowanie, zależnie oczywiście co robisz, tak? Jeżeli mówimy tutaj o restauracji czy innych rzeczach, oczywiście warto czasami zrobić jakieś, nie wiem, co jest ważne, tak? Materiały reklamowe, reklama jest ważna, zobaczyć nawet jak ludzie, czy ludzie są zainteresowani, czy klikają w taką reklamę, jakąś proste, jak najprostsze zamawianie produktu i usługi i wszystko analizujesz, sprawdzasz dopiero po przeanalizowaniu, to podejmujesz dalsze decyzje, czy udoskonalać ten produkt, czy kontynuować to, co robisz, czy to się w ogóle, czy to w ogóle ma sens. Wszystko Ci pokażę, tak? Testowanie. Czyli co? Minimalny produkt robisz, sprawdzasz, czy są klienci, testujesz, analizujesz, udoskonalasz i tą drogą idziesz, nie marnując ogromnej ilości czasu, pieniędzy i co za tym idzie zdrowia. Bo poświęcić możesz pół roku, rok, 2 lata jak ja życia i na końcu nic z tego nie mieć.
I czy to ma sens? Powiedz mi. Ale jest jeszcze lepsza droga. Wiesz, co robisz? Robisz przedsprzedaż. Nie tworzysz produktu, dopóki go nie sprzedasz. Rozumiesz to? Ja nagrałem taki film o tym. Jest na moim YouTubie, jak jeden z największych człowiek po prostu, którego kocham, robi coś takiego. Tutaj w karcie go po prostu dodam i na końcu filmu będzie. Wejdź sobie, obejrzyj, jak on sprzedaje, nie mając jeszcze gotowego produktu. To jest oczywiście jeden z przykładów, na to jest wiele, wiele więcej możliwości, ale naprawdę możesz sprzedać produkt, nie mając go jeszcze rzeczywiście. Zobacz, jak robią deweloperzy. <clears throat> Deweloperzy robią tak, że sprzedają ci <laughs> mieszkanie, którego jeszcze nie ma, rozumiesz to? Oni sprzedają ci coś, co nie istnieje. I teraz zobacz, co jest w ogóle śmieszna, w ogóle ciekawostka, że jak deweloperzy się zabezpieczają, oni mają spółki komandytowe. Oni są w stanie wyjść z tego i ty możesz zostać z niczym, bez żadnego mieszkania, które kupiłeś, bo tego mieszkania nie ma, rozumiesz? A oni nie są, nie będziesz w stanie wyciągnąć od nich z powrotem tych pieniędzy. To są tak zwane spółki komandytowe, które są tak bezpieczne dla ich posiadaczy, że nie odzyskasz tych pieniędzy. Kupujesz coś, czego nie ma. Bierz przykład z deweloperów i innych oczywiście osób, które chcą coś stworzyć, tworzą usługę, produkt, najpierw ją sprzedają, później ją dostarczają i w ten sposób testują, nie marnując życia, czasu na to, że coś stworzą i się okaże to jakąś klapą, czy będą jakieś inne sytuacje, że może nie sam produkt będzie problemem, ale ludzie, z którymi współpracujesz, naprawdę czynników może być bardzo dużo, które zaważą o tym, że coś będzie nie tak i produkt, czy usługa, czy to cokolwiek, co tworzysz, może się nie powieść. Ja Tobie pokazuję tutaj różne sposoby na kanale i też właśnie skupia się na tym, że na przykład jak ja Ci coś pokazuję, to Ty nie myśl od razu, jak tam tworzyć stronę internetową, rób to takim najprostszym sposobem, jak ja Ci tam pokazałem, albo nawet jeszcze bardziej upraszczaj, testuj, analizuj i podejmuj decyzje. Zobacz moje kolejne filmy, zostaw lajka, jeżeli interesuje Cię tematyka biznesowa, zarabianie w internecie. I napisz mi w komentarzu, czy też jesteś perfekcjonistą, czy ten film Ci się podobał dla zasięgów, chociaż napisz, że tak, jeżeli Ci się podobał. I zobacz ten film, który teraz Ci na końcu tutaj wrzucę, jak sprzedawać, nie inwestując w reklamę, czyli robiąc przedsprzedaż, jak robią to najwięksi.